Drodzy Państwo, tak jak już mówiłem wcześniej, nie zatrzymujemy się Telewizja Targowa dzisiaj przez osiem godzin, tak więc tych spotkań będzie sporo. I teraz może tutaj sceneria nie wskazuje na to, ale jesteśmy w Nowej Zelandii. Ewelina Wojdyło, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam za to przejęzyczenie sprzed kilku minut.
Nic nie szkodzi. Już tłumaczyłam, jak to się do mnie powinno zwracać, tak, więc w porządku.
Jan, Janusz Leon Wiśniewski.
Kłaniam się. Dzień dobry, kolejne, tak.
My się znamy tro, trochę dłużej, już się, już się znamy.
Pamiętam, że pewnego października spotkaliśmy się w, jak zawsze we Frankfurcie nad Menem.
Tak. I to, to od razu może pociągnę ten temat, czy teraz się pan wybiera na targi do Frankfurtu, bo to już we wtorek się rozpoczynają.
Nie, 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 nie wybieram się, chociaż jest to takie bolesne, przy, że nie jestem we Frankfurcie, kiedy są targi, tym bardziej, że ja mieszkałem naprzeciwko targów. Mój instytut, w którym pracowałem, był naprzeciwko targów i byłem na każdych targach. I było to wielkie wydarzenie. Nie, niestety nie wybieram się. Niestety zostaję, jestem tutaj, nie chcę podróżować teraz, kiedy nie potrzeba podróżować.
No i można było do tego instytutu w piżamie pójść. To też tutaj są takie historie, tak.
To fakt, jak który opisuję. Dlatego też ostrzegam wszystkich, żeby nie mieszkali zbyt blisko biura, w którym pracują i nie mieli...
Najgorzej jest, jak się mieszka w biurze i się ma biuro w mieszkaniu, to wtedy już w ogóle nie można wyjść z pracy.
No tak. Chyba że się mieszka w bibliotece, to wtedy jest fajnie.
To by było super. Tak. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że jeżeli się gdzieś wyprawiamy, to jest to podróż poślubna. Tutaj jest podróż przedślubna. W ogóle najpierw się pojawił pomysł destynacji, czy najpierw się pojawił pomysł, że a wiesz co? Może byśmy napisali książkę.
Janusz spogląda na mnie, więc chyba oczekuje, że ja pierwsza zacznę odpowiedź na to pytanie. Czy pomysł narodził się w ogóle z, z faktu, że chcemy wyjechać na miesiąc po raz pierwszy razem i gdy wydawnictwo Wielka Litera dowiedziała się, dowiedziało się o tym pomyśle, no to zaproponowało nam wspólną, znaczy książkę, żebyśmy właśnie opisali podróż z perspektywy dwóch głosów, głosu kobiecego i, i męskiego. Ponieważ Janusz jakoś tak niewiele dotychczas o tym swoim życiu prywatnym mówił w, w mediach i w ogóle, zresztą prawdopodobnie słusznie. Wydawnictwu spodobał się ten pomysł, żebyśmy właśnie razem opisali ten świat widziany z różnych perspektyw. Więc na początek, na początku oczywiście była destynacja, była Australia i Nowa Zelandia, a później zrodził się pomysł właśnie tej, tej książki i oto jest na rynku. Tak to wyglądało.
Trudno mi uwierzyć w to, teraz będę się czepiał, że pewnie część rzeczy z tej książki wypadła, bo ja nie wierzę, że wy się w ogóle nie sprzeczacie.
To jest, jesteśmy nieustannie o to pytanie. Ja pamiętam nawet przy dyskusjach z Wielką Literą, z redaktorami, którzy przyjmowali fragmenty tej książki, które wysyłaliśmy sukcesywnie, nawet nam sugerowano, żebyśmy nawet jeśli to się nie zdarzyło, <laughs> żeśmy taki wątek konfliktowy, w jakąś scenę, w której się kłóciliśmy, ale byłoby to kłamstwem, przekłamaniem, a trzymałem się, no, trzymaliśmy się publicystyki, no bo ta książka jest w pewnym sensie publicystyką.
Mieliśmy opisać jakąś starą kłótnię.
Tam nie ma wymyślonych, fikcyjnych wątków. Chodziło o relacje, pewną relację różnych rzeczy. Nie tylko podróżniczych, bo ta książka jest trochę więcej niż podróżnicza, również pokazująca relacje bycia z sobą siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę w dość nieraz bardzo skrajnych i emocjonalnych sytuacjach. Nie będziemy spoilerować, bo zdarzało się w tej podróży najróżniejsze napięcia. To takie bardzo mocne. Natomiast faktycznie nie doszło nigdy do takiego konfliktu, jaki, jaki można sobie wyobrazić. Nawet jeśli zostawiałem te skarpety w tym pokoju pod łóżkiem, no to wydawało się to tak bez, bezsensowne, żeby się nad tym zastanawiać. <laughs>
Panie Januszu, to nie jest... Stanisław Lem zostawiał za szafą cukierki, papierki po cukierkach, więc te skarpety pod łóżkiem to nie jest największy grzech.
No więc... Ale ja zostawiałem chyba obydwie pod tym łóżkiem, więc to nie było tak, bo można było zostawić jedną w łazience, jedną pod łóżkiem, a jedną na, albo zostawić but gdzieś na, na, na stole. Nie, nie, nie było żadnych konfliktów. To wynikało być może z tego, że ta natura nas tak uspokajała, prawda? Ten, to, ten plan, który mieliśmy do zrealizowania i to ma, ta, ta mała ilość czasu, żeby zmieścić te wszystkie wydarzenia, które chcieliśmy przeżyć w tym krótkim czasie dziesięciu dni, na tym, w tym ogromnym wbrew, wbrew pozorom kraju, jeśli się patrzy jeśli o podróżowanie w ciągu dziesięciu dni. Szkoda było czasu na, na złe emocje i pewnie yy, dlatego, dlatego nie było nic takiego.
Pani Ewelino, ale jednak gdybym miał wybrać jakąś potencjalną sytuację konfliktogenną, tak to nazwijmy, to jeżeli chwilę przed, przed wylotem dowiedziałbym się, że nie mam załatwionej wizy, to pewnie byłoby to ty zawaliłeś, nie, to ty nie dopilnowałaś tego. I to już mógłby być punkt wyjścia do jakiejś niezłej awanturki.
Pewnie tak, tylko tyle, że wie pan, żeby się pokłócić, to trzeba mieć trochę więcej czasu. A kiedy się dowiedzieliśmy, znaczy ja się dowiaduję na w zasadzie pięć godzin przed lotem o tym, że nie ma tej, tej wizy, bo powiedzmy przed północą, a o piątej wyjście z hotelu, no to wie pan, no to, to po co ten czas tracić? Trzeba od razu przejść do działania, można się powiedzmy później poobrażać trochę, tak? Gdzieś tam zawiesić wzrok, nie odzywać przez pół dnia, tak? Żeby dać do zrozumienia, że jednak e, e, Że jednak no, ktoś tutaj musi być winien. Więc tak, no to są takie sytuacje stresogenne i powodują, powinny powodować konflikt być może. Ale tak jak mówię, no trzeba mieć na ten konflikt czas. Generalnie chyba też chodzi o to, żeby w podróży działać zadaniowo, a ponadto chyba w ogóle taki truizm oczywisty dla wszystkich, że szkoda wakacji na, na kłótnie, że przecież mamy przywieźć jakieś powiedzmy pozytywne wspomnienia, no i kwestia jakiegoś nastawienia do drugiego człowieka i w ogóle do świata. Mnie się wydaje, że ja mam w sobie dużo takich pozytywnych emocji. Generalnie zawsze szklanka do połowy jest pełna, nie pusta, więc to z tego wynika, z takiego nastawienia. Więc tak, no to są sytuacje konfliktogenne, natomiast trzeba ich unikać. <laughs>
Tym bardziej, że nie było, trudno byłoby znaleźć winnego tak naprawdę, dlatego że faktycznie w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, sprawdzałem jeszcze na stronach i niemieckich, i polskich, obywatele Unii Europejskiej nie potrzebowali wizy, do, żeby wjechać do Nowej Zelandii. Myśmy byli wówczas w Australii. Natomiast okazuje się, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku zmieniono te przepisy, czyli tak naprawdę nie całe dwa miesiące później. Ja nie wiem, jak często pan sprawdza strony o przepisach dotyczących ruchu tranzytowego.
Wtedy, gdy tam się wybieram.
No więc no ja w dziewiętnastym roku planowaliśmy to, w związku z tym sprawdziłem to i dopiero to jak grom z jasnego nieba przyszła ta informacja. Ale nie jest to jakiś problem. Nowa Zelandia wprowadza wizy, ale nie zamyka się, ułatwia. Myśmy w ciągu przy pomocy internetu, komórki, wynika na komórce, ja w, tele, w, w, tele, w, w komputerze zdobyliśmy wizę w czterdzieści pięć minut i, i faktycznie zapłaconą, ściągniętą jako plik P D F-u na, na komputer i wjechaliśmy. No stres był. No jeśli się dowiadujesz, że siedem na parę godzin przed odlotem, że wiza jest, a ty go jej nie masz, szczególnie ja z moim P R L-owskim biografią, gdzie wiza znaczyła straszne kolejki, kłopoty, czekanie i tak dalej. Wydawało mi się, że to jest stresujące, ale przy pomocy spokoju Eweliny udało nam się wjechać tam.
Nie chcę wchodzić zbyt głęboko w waszą relację, bo byłoby to zbyt intymne, więc jeżeli nie będziecie chcieli odpowiedzieć, to pełne zrozumienie. Ta podróż uświadomiła wam, że wy jesteście jednak jak te puzzle, że w tych takich sytuacjach stresowych to raczej działacie na siebie kojąco, potraficie się dogadać, potraficie wszystko załatwić i że uświadomiła, że tak, no, pasujemy do siebie.
Nie sądzę, że przekonaliśmy się, że potrafimy. Najważniejszym przekonaniem, które wyciągnęliśmy obydwoje, bo rozmawialiśmy o tym później, po tej podróży, już w Gdańsku po powrocie, że chcemy te problemy załatwić razem, że nie szukamy, że, że działamy w jakimś teamie, że nie szukamy winnego, bo to nie ma w zasadzie sensu, bo zawsze, bo jeśli się dwie osoby kochają, to na pewno ze złej woli czegoś nie dopatrzyły. To po prostu było niedopatrzenie, a to jest co innego niż zła wola w związku, że jest zawsze dobra wola między nami. To było chyba najważniejsze, które wyciągnęliśmy z tej z tej podróży i dlatego wszystkim życzę podróży przedślubnych. Słyszałem zresztą, że to się stało teraz modne, jeździć w podróże przedślubne po tej, po tej książce, bo ta podróż jest ważniejsza niż poślubna moim zdaniem.
Pani Ewelina?
Nie no, w zasadzie cóż ja tutaj muszę, mogę dodać. No, jedynie potwierdzam słowa Janusza. Wie pan, no to byłoby głupie, gdybym powiedziała, że, że nie ma konfliktów. Są jakieś konflikty, ale tak naprawdę w tych pryncypialnych rzeczach związki powinny gdzieś tam pewnie iść w jednym kierunku, natomiast obrażanie się o drobnostki zdarza się pewnie każdemu i oczywiście u nas tak samo. Głównie to są jakieś takie nieważne rzeczy, które nie wpływają w ogóle na jakieś decyzje życiowe. Natomiast tak, no pewnie właśnie na tym to polega, że ludzie powinni gdzieś układać jedną układankę, jak to pan słusznie nazwał, takie puzelki, które, które mają do siebie pasować, więc jak najbardziej to właśnie tak to wygląda.
Czy przy pisaniu tej książki u was panowała jakaś hierarchia? Że na przykład z racji tego, że pan Janusz ma większe doświadczenie, to był, nazwijmy to, szefem projektu, czy tutaj zupełnie inaczej rozkładały się prace?
No niech pan spojrzy na mnie, jakim ja mogłem być szefem projektu, jakiś informatyk, chemik, fizyk, a tutaj humanistka po polonistyce, nauczycielka dyplomowana w najlepszym gdańskim liceum. Co ja tutaj <laughs> miałem do gadania? Oczywiście żartuję. Nie, nie było jakiegoś takiego podejścia. Oczywiście biografia moja jest związana bardziej z książkami. Znaczy Ewelina nieskończenie wiele książek czytała w porównaniu ze mną. Może nie z tej dziedziny, ja czytałem być może z innych dziedzin. Nie, nie było nic takiego, bo miał być dwugłos, to było elementem projektu i to miało być fajne dla czytelników, żeby to kobieta opisywała i mężczyzna. Te same smaki, te same zapachy, ale jednak inne smaki on czuje, inne zapachy ona czuje, inne rzeczy ona widzi, szczególnie przy kolorach. My mężczyźni mamy dość ograniczoną liczbę słów na nazwanie kolorów, kobiety potrafią zrobić z tego.
My rozróżniamy dwa kolory, ładny i brzydki.
<laughs> No tak. A więc właśnie to się okazało. Nie, nie było nic takiego. Nie, nie było jakiegoś takiego, że ja piszę więcej, czy napisałem więcej książek niż, niż ona. Podzieliliśmy się. Pisaliśmy to dwugłosem. Ewelina miała łatwiej o tyle ode mnie, że pisała pierwsza. W tym sensie łatwiej, że ja, żeby nie, nie katować czytelników drugi raz opisem tego samego miejsca, musiałem napisać o tym samym, ale w innym zupełnie kontekście, czy z innym akcentem, czy z innym, nie wiem jak to nazwać, ale nie, żeby nie powtórzyć tego samego. Dlatego też strasznie dużo odniesień u mnie do moich innych podróży, do innych relacji, relatywizowania tego miejsca, porównywania go, ale z innymi miejscami. W tym sensie, poza tym, ale z drugiej strony ulżyło mi, dlatego że ja nie, nie potrafię pisać z pięknymi opisami przyrody. Natomiast Ewelinka zrobiła to znakomicie. W ten sposób ulżyła mi i nie musiałem tego robić.
Nowa Zelandia to wasz pierwszy krok, ale pytanie, czy ostatni? Czy tak wam się to spodobało, że są pomysły na kolejne podróże, kolejne historie?
Znaczy ja w ogóle chciałam powiedzieć, że ta książka jest tylko fragmentem tej wielkiej podróży. Pomysł był taki, że książka miała brzmieć Australia i Nowa Zelandia, ponieważ podróż była miesięczna, ale nie udało się tego zrealizować, ponieważ wydawca, wydawca poprosił nas o fragment, jakiś taki przedsmak tego, jak, jak ta książka będzie wyglądała, jaki mamy pomysł na nią. I gdy zastanawialiśmy się, od czego powinniśmy zacząć, no to zaczęliśmy od tego, co nas najbardziej oniemiało, czyli właśnie od tej Nowej Zelandii, czyli od środka tej podróży tak naprawdę. No ale kiedy zaczęliśmy pisać tę książkę, okazało się, że no, trochę tych stron powstało i w którymś momencie wydawca po prostu powiedział stop, słuchajcie, tego już jest znacznie za dużo, ponadto jeszcze dojdą do tego zdjęcia i zrobi się ogromna książka. Więc no, gdzieś tam w tle jeszcze wisi ta Australia do, do opisania, która też była no, przede wszystkim znacznie dłuższa, była ta podróż po Australii. I no, jest jakiś zamysł, natomiast nie wiem, czy on zostanie zrealizowany, dlatego że ja jestem czynna, czynnym nauczycielem i tak naprawdę mam bardzo mało czasu takiego wolnego w życiu, bo nie jestem pisarką. To ta książka mi się w zasadzie zdarzyła poprzez propozycję świętej pamięci Pawła Szweda, który miał taki zamysł i został on zrealizowany na, no w zasadzie na jego życzenie, prośbę. Więc ja myślę, że nie, tak odpowiadając, <laughs> że na pewno nie, bo ja nie znajdę na to czasu. Ponadto Janusz ma swoje projekty i on jest pisarzem w tym duecie. Ja nie jestem w ogóle pisarką, ja jestem czytającą książki, więc ktoś, ktoś musi pisać, by ktoś inny mógł czytać, więc ja jestem w tym duecie zdecydowanie ta, która czyta, a Janusz ma już pochłonięty jest pisaniem kolejnej książki, więc, więc myślę, że nie, że na tym się zatrzymamy. <laughs>
Zatrzymałbym się jeszcze na chwilę przy edukacji. Gdy zobaczyła Pani, jak działają szkoły tam, porównując to do tego, co mamy u nas, to mm,
No tak, no to wielkie, wielkie w ogóle zaskoczenie. No, zupełnie oczywiście odwiedziliśmy też nowozelandzką szkołę średnią, czyli takie powiedzmy liceum jak, jak moje, tylko zupełnie o innym charakterze. Cóż, ja mogłabym tutaj bardzo dużo na temat tej edukacji opowiadać nowozelandzkiej.
proszę tylko spojrzeć na zegar, tyle, tyle możemy.
Aha, tak, no to trochę mimo wszystko mało, bo wczoraj chyba przez dwadzieścia minut opowiadałam na spotkaniu z czytelnikami o tym, o tej szkole. No zupełnie inne pojęcie edukacji niż, niż w Polsce, ale też inne niż w Finlandii, myślę, która zawsze jest stawiana na piedestale W tej części półkuli, prawda, jako taka wzorcowa, wzorcowa edukacja. Przede wszystkim edukacja oparta na pasjach uczniów, czyli szkoła, która oprócz przedmiotów ogólnokształcących i szerokiego wachlarza języków obcych może też przygotowywać ucznia do konkretnego zawodu, zawodu i nie jest to szkoła zawodowa, tylko cały czas ogólnokształcąca. Czyli uczeń, który ma pasję fotograficzną, który ma pasję muzyczną, malarską, ale też stolarską, kulinarną, bądź chce komponować muzykę, może to wszystko realizować w jednej szkole. Są oczywiście przygotowane do tego niesamowite pracownie, czyli sala do komponowania muzyki ma iMaki, ma scenę muzyczną, są instrumenty muzyczne i tam pod kierunkiem nauczycieli przygotowują się do, do, do rozwoju tej swojej pasji. I tak naprawdę dwa dni w tygodniu przeznaczone są na właśnie rozwój takich pasji, tak? Albo pasja stolarska, tak? Czyli chłopak bądź dziewczyna, która ma takie umiejętności, może za pomocą drukarki trzy D, które tam były takie dwie drukarki wielkie i można było wydrukować powiedzmy z drewna konkretną zaprojektowaną przez siebie konstrukcję. I to się wszystko odbywa w szkole, czyli uczeń po czterech latach kończy szkołę ogólnokształcącą, zna języki japoński, włoski, francuski, niemiecki, te, które są powiedzmy tam do wyboru, bo ich językiem urzędowym jest, jest angielski, ale też oczywiście maoryski, bo to jest ta kultura zakorzeniona w Maorysach i oni mówią wszyscy po maorysku.
Chiński, bardzo popularny.
No, może wybrać dwa języki, które, które sobie powiedzmy gdzieś tam szlifuje, spoglądam na zegarek, no i oczywiście wychodzi z, z konkretną umiejętnością. Tam nie jest modne pójście na studia, ze względu na to, że w tej części półkuli studia są płatne i one są wysoko płatne, w związku z tym ten młody człowiek, który kończy edukację, no musi mieć jakiś konkretny zawód bądź umiejętność, którą tam dalej będzie powiedzmy gdzieś tam w zakładach pracy szlifował. Świetna szkoła, no po prostu taka szkoła marzeń, która w zasadzie według mnie no, ma jedyny cel właśnie, umiejętność i, i właśnie umiejętność tej rozwijania pasji. Więc to. <laughs>
I zupełnym przypadkiem tam trafiliśmy. Myśleliśmy, to brama do jakiegoś etnograficznego muzeum, a to było wejście z płaskorzeźbami maoryskimi do szkoły. I nagle wyszła jakaś sekretarka, się pyta, co my tu robimy. I mówimy, że jesteśmy z Polski, że to jest nauczycielka, że oglądamy i biblioteki, i szkoły, i, i księgarnie zwiedzamy i mamy taki zwyczaj zwiedzania, oglądania szkół.
Przyszedł dyrektor tej szkoły, który podarował nam dwie godziny swojego czasu i nas oprowadził, bo wydawało mu się to ciekawe opowiedzieć tym ludziom z jakiejś tam Polski daleka, i szczególnie nauczycielce, i pokazywał nam to. Mieliśmy ogromne szczęście, otwierał nam pracownię, rozmawiał z nami. Rozmawialiśmy, już nie będziemy tutaj przy, przyłamywać o zarobkach nauczycieli, o pensum nauczycieli, które wcale nie jest większe. I na dodatek ta szkoła z tą pracownią, tyle iMaców w jednym miejscu w laboratorium muzycznym nie widziałem nigdzie. Drukarki trzy D drukowały nie tylko modele drewniane, ale były całe skutery wydrukowane drukarkami trzy D w szkole średniej. Ta szkoła jest państwowa. To nie jest prywatna szkoła. To jest szkoła utrzymywana z podatników, z pieniędzy podatników tego, tego rejonu Nowej Zelandii. Byliśmy, byliśmy po prostu tym miejscem oczarowani i cieszymy się, że udało, że zatrzymaliśmy się akurat, akurat tam.
Muszę jeszcze pana dopytać o karierę solową, tak już tutaj zostało powiedziane, co w najbliższym czasie.
Tak, pracuję obecnie nad kolejną powieścią. Będzie to, to był pomysł, tutaj pojawia się drugi raz imię, imię i nazwisko człowieka, który odszedł z powodu pandemii, którego już nie, spoty, nie spotykamy, z ogromnym żalem, Pawła Szweda, szefa Wielkiej Litery, który no, jest jedną z ofiar tej, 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 tej choróbska. I on, tak naprawdę miałem pomysł po Nowej Zelandii napisania historii o Mansfield, o tej, o tej pisarce nowozelandzkiej z nieprawdopodobnie bujną biografią, biseksualnej feministce, sufrażystce końca dziewiętnastego wieku, bośmy się z nią zapoznali w Nowej Zelandii, ale to Paweł mnie namówił, żeby jednak napisać drugą część powieści Grand. Minęło siedem osiem lat mija od momentu, kiedy ta powieść się ukazała. Jest to historia przypadkowych ludzi, którzy zjawili się w hotelu Grand na jeden z weekendów. I Pawła zainteresowało, wiesz co, ja pamiętam tą rozmowę i mi się wydaje, że ludzi interesowałoby, co się z nimi stało, kiedy oni zrobili check-out, kiedy wyjechali z tego hotelu. Co się pojawi, co się zjawiło w nowej biografii. Piszę teraz kontynuację Grandu. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak się będzie nazywał, mam swoje pomysły.
Grand dwa.
E, <laughs> nie, Grand dwa na pewno nie. E, nie. Wciąga mnie to, dlatego że konstruuję, konstruuję, zdobywam, badam, szukam, szukam wątki do, do tej historii. Jestem obecnie w rozdziale, który dotyczy przepięknego miejsca na świecie, Bajkału. Tam była taka postać. Krążę, jeżdżę jeepem wokół Bajkału, spotykam piękne Rosjanki. Opowiadam smutne, jak to u mnie, ale ważne historie w życiu. Grand dwa, tak roboczo można to nazwać. Nad tym teraz obecnie pracuję. Powieść która powinna w przyszłym roku się ukazać.
Doceniam, że ten zegar się zatrzymał, a nic nie wybuchło, bo zazwyczaj na filmach jest, jak dochodzi czerwone do zero zero, to coś złego się dzieje.
To zależy na jakich filmach.
Tak, to prawda. Nowa Zelandia, podróż przedślubna, Ewelina Wojdyło, Janusz Leon Wiśniewski. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Wielka Litera. Możecie tę książkę znaleźć na Międzynarodowych Targach Książki w Krakowie, ale jak widzicie, są też ciałem ludzie, którzy tę książkę powołali do życia. Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Bardzo dziękujemy.
No nie wiemy gdzie.
Pięknie, pięknie dziękujemy.
Gdzieś się spotkamy.
Bardzo panu gratuluję projektu, ambasadorowania tym targom i w ogóle wszystkiego, co pan robi dla, dla tego, żeby ludzie więcej czytali, a to jest ważne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.